Szanowni Państwo, od razu zacznę od tego, że przyznam się do pewnego błędu. Ja niestety już napisałem ten tekst, on ma już, już dwadzieścia pięć stron. Gdzie miałem kłopot, co, co zrobić, żeby pięć tylko z tego jakiś tam wyciąć i stąd, stąd on będzie taki troszeczkę porwany. Ja bardzo się cieszę z tej wcześniejszej sesji i z tego, że usłyszałem tutaj bardzo wiele krytycznych słów o polskiej historiografii. Bo ja też mam dość krytyczny stosunek do polskiej historiografii i mam wrażenie, że dość rzadko się o tym mówi. Ten tekst prawdopodobnie Państwa rozczaruje z dwóch względów, dlatego że ja zdaję sobie sprawę, ja zdaję sobie sprawę, że tutaj niektórzy już wiedli, tak, śmielej, tak, tak, śmielej, śmielej. Ja zdaję sobie sprawę, że niektórzy tutaj już wieźli w swoich samochodach drwa na stos, który miałem rozpalić, ale nigdy nie mówiłem, że będę rozpalał stosy. Zresztą nie mam chyba takiego, takiego charakteru. I to nie będą, to nie będą leciały, to nie będą leciały nazwiska osób, o których ja będę mówił z adresami bibliograficznymi, bo to nie ma sensu. To chodzi o to, żeby pewne zjawiska y, zauważyć. Y, Po drugie, dlaczego może być rozczarowujący? Dlatego, że będzie banalny. Będzie banalny, szanowni Państwo, ponieważ my wszyscy o tym wiemy. O tym, o czym ja będę mówił, my wszyscy doskonale wiemy. My rozmawiamy o tym na konferencji, nie, nie na konferencjach, rozmawiamy o tym na, w kuluarach konferencji, gdzieś tam na korytarzach, w pokojach, przy winie, ale jakoś tak się rzadko zdarza, że mówimy o tym wprost. W zasadzie nie wiem, dlaczego ja o tym mam mówić. Proszę Państwa, po osiemdziesiątym dziewiątym roku moim zdaniem się tutaj nic nie zmieniło. Tutaj nie mam żadnego przeglądu. To jest kontynuacja tego, co się działo wcześniej. Polska historiografia najnowsza ostatnich dwóch dekad ma swoje dobre i złe strony. Jest takie prawo, prawo Sturgeona, które mówi o, o tym, że dziewięćdziesiąt procent dziewięćdziesiąt procent twórczości, niektórzy mówią dziewięćdziesiąt procent humanistyki, to są, to są bzdury. Używa trochę drastycznego, bardziej drastycznego słowa, to jest przy tej bzdura. Ja, proszę Państwa, taki no, zupełnie nie, nienaukowy, magiczny sposób odwrócę to. Niech to będzie dziesięć procent tylko. Ja będę o tych dziesięciu procentach mówił od razu tak spokojnie. Tylko dziesięć procent, nie, nie, nie mieścimy się w tym, mam nadzieję przynajmniej. Problemy i patologie polskiej historiografii najnowszej stanowią, miejmy nadzieję, wąski margines. Jej większość spełnia wszelkie wymogi warsztatu naukowego, zgodna jest z założeniami metodologicznymi poszczególnych paradygmatów, spełnia nadawane jej role społeczne, zarówno pokazując, jak było, oczywiście w cudzysłowie, edukując, jak i nakreślając podstawy zrozumienia przeszłości. Nie oznacza to, że nie należy się starać, żeby było jeszcze lepiej. I temu ma służyć ten tekst. Dwa podstawowe poruszane wątki to kwestia umiejętności i celów, jakie ma spełniać uprawianie historii. Na potrzeby tego tekstu uznałem, że tytułowe problemy wynikają z nieprzestrzegania norm warsztatowych, bo głównie o warsztacie będę mówił, a patologie ze świadomego odrzucenia zasad etyki zawodowej.
Podstawę tekstu jest, stanowi, stanowią obserwacje współczesnej praktyki badawczej. Tak jak powiedziałem, ten niniejszy ten, ten, ten tekst będzie dość banalny. Jedyną moją propozycją, taką no, kategorią sterującą, mogę nawet powiedzieć, będzie, jest brak zgody na niestety moim zdaniem panujące milczenie. We współczesnej historiografii najnowszej publiczna krytyka ułomności na poziomie meta jest dość rzadka. Mi się udało odnaleźć no, może dziesięć nazwisk osób, które e, pisząc e, krytykują to, co się dzieje e, przez te ostatnie dwadzieścia lat. E, Była taka konferencja kilka lat temu, to chyba w dwa tysiące siódmym roku, zorganizowana przez Muzeum, e, Muzeum Historii Polski, na której też było dość dużo krytycznych głosów, ale one były dość, jednak dość ogólne, tak to naprawdę pojedyncze osoby. Oprócz na przykład no, osób, które no wczoraj słyszeliśmy tutaj profesora Jerzego Eislera, który, który mówił, dzisiaj słyszeliśmy trochę, trochę różnych krytycznych głosów. Treścią sporów naukowych stała się głównie faktografia, co leży u podstaw braku zainteresowania poprawą warsztatu i podniesienia etyki zawodowej na jeszcze wyższy poziom niż obecnie. Ja nie będę mówił o metodologii, o tym będzie mówił pan profesor Jan Pomorski na, na pewno z, ze znacznie większą kompetencją już niebawem. Istotnym problemem w Polsce jest niechęć do teorii historii. Ja mam wrażenie, że jeszcze starożytnicy sobie trochę z tym radzą, ale czym bliżej historii dwudziestego, dwudziestego wieku, tym mniej, mniej zajmujemy się tą teorią. Historiografia najnowsza to chyba jedyna dziedzina nauki, w której odwołania do dziewiętnastego wieku wyjaśniać mają obecne podejście do uprawiania tejże nauki. Co się stało z podstawowym dla humanistyki pytaniem dlaczego, które czasami ustępuje miejsca wyłącznie pytaniom kto, co, gdzie i kiedy. Wśród powodów wymienia się marginalizację edukacji metodologiczno-historiograficznej. Następstwem tego jest nieobecność jej w świadomości zbiorowej. Nie wypracowaliśmy przekonania, że uprawianie medycyny wymaga poznania anatomii. Gdy okazało się, że bez, bez niej nadal można oddawać się praktyce, praktyce medycznej, ja zobacz, nie mówię leczeniu, oddawać się praktyce medycznej, to używając języka cybernetyki nastąpiła maksymalizacja kosztów przy minimalnych nakładach energetycznych. Tyle, że w historii umierają pacjenci. Nie ma więc drastycznego znaku, że system źle funkcjonuje, a doświadczane efekty nie grożą żadnymi konsekwencjami prawnymi. No, czasami grożą. To przypadłość dużej części humanistyki. Inne powody, dlaczego, dlaczego nie zajmujemy się tą teorią. Inni dodają, że za niechęcią do teorii stoją poglądy części historyków, którym refleksja pozapozytywistyczna kojarzy się albo z zachodnioeuropejską lewicą marksistowską i rokiem sześćdziesiątym ósmym, albo z naradą w Otwocku. Ja się zastanawiam, jak, jak długo jeszcze będziemy się odwoływali. Nie, ja to teorii nie, bo to przecież pamiętamy Otwock, stalinizm, to, to, to ja teorii dziękuję bardzo.
To jest taki świetny wytrych, prawda, do, do tego, żeby tym się nie zajmować. Kolejnym powodem rezygnacji jest obawa przed krytyką ze strony metodologów dysponujących szerszym aparatem filozoficzno-teoretycznym. Samym metodologom postawić można zarzut wykluczania własnego wpływu na środowisko poprzez stosowanie hermetycznego języka nieadekwatnego do poziomu współczesnej edukacji. Konsekwencją jest brak autoświadomości siebie jako naukowca. Brak zrozumienia swojej roli w skomplikowanym procesie tworzenia nauki. My mamy opisy przedstawienia czegoś, a nie, nie, nie mamy świadomości czasami, ja cały czas mówię o dziesięciu procentach. Nie mamy świadomości, że to jest jakiś przedmiot badawczy, którym się powinniśmy zająć, a nie tylko mamy poprzepisywać jakieś, jakieś yy, formuły. Zgodzić się można, że historyk nie musi znać metodologii. O tym pisze na przykład Wojciech Brzewski, ale on od razu dodaje kolejne zdanie. Jeśli zachowuje zgodność praktyki badawczej z warsztatem. Przestrzeganie reguł nie wymusza świadomości y, tego, że mówimy prozą, Jourdain, że, pan Jourdain, tak, który, który, który nie ma tej świadomości, chociaż on chciał być tylko szlachcicem, a nie naukowcem. Może ono być intuicyjne, wypracowane w procesie zdobywania doświadczenia i najlepsi radzą sobie bez znajomości teorii gramatyki. Niestety w społeczeństwach masowych ilość wypiera jakość. Niczym w systemach biurokratycznych środowisko naukowe wraz z ilościowym powzrastaniem się deformuje własne założenia. Kolejne pokolenia historyków zaczynają zatracać już nie tylko świadomość metodologiczną, ale również metodyczną. Zwycięża konformizm i przekonanie o bezalternatywności panujących konwencji, co pozwala na absolutyzację własnego stanowiska.